Witajcie, tutaj my, Bartek, z gry.
Czyli Bart i Wielki Tata.
Nie musimy nawet przedstawiać.
Stumble Guys. Bo jest to Stumble Guys i coś specjalnego dzisiaj mamy. Czyli co mamy dzisiaj, Bartek, specjalnego?
Coś specjalnego, ninja, Seithorn,
Ninja. Sei Tai Shogun.
Taishogun.
Tai Shogun. Odpalamy Tai Shoguna, czy odpalamy Dynamitrona? Kogo bierzemy, Bartek, dzisiaj?
Um,
No. A, Dynamitrona i odpalamy naszego potrójną dawkę.
a najpierw
Nasze kolejne koło.
i pierwsze, potem co każdą wygraną, to może jakieś nowe, lepsze szczęście.
Zobaczymy. Najpierw trzeba kolejny żeton przeważnie wypada jako pierwszy.
Pięć, cztery,
Odpalamy potrójną dawkę.
solo.
Odpalamy Rush, Rush Hour chyba jest dzisiaj, tak?
Tak, <laughs> czemu tu jest pokazane? Ja mam F P S. <laughs>
No, żeby wiedzieć, ile F P S-ów mamy w grze. No i zaczynamy kolejną dawkę emocji. Dzisiaj po prostu kolejne wydarzenie, żeby można było coraz lepiej grać na jednej mapce. Wybrali teraz mapkę chyba, która, która po prostu może dużo ludzi w nią nie grają. Albo grają, bo lubią i teraz mogą trzy razy pod rząd zrobić to samo i wygrać. O, czyli mamy Rush Hour, czyli po prostu jakieś korki.
Power.
Korki, ko-, korki w mieście.
O, du... Czemu masz normalne
Co? Normalne?
emotki?
Jak to?
Patrz, jakie masz.
A, niezmienione. Zaraz zmienimy. Tylko nie gin bezsensownie. O, jest ten złoty królik, złoty królik.
Aha, myślałem, że zginąłem.
A po... No by zginął, co to to?
Nie, bo chciałem skoczyć, ale się runda skończyła.
Ale to, ale to jeszcze masz z tyłu kupę miejsca, człowieku. Możesz z tyłu poczekać sobie, nie musisz z przodu być cały czas.
<laughs> Zawsze tak robiłem.
No i byś prawie spadł. A, i mamy... O kurczę, no nie spodziewałem się tego.
Naprawdę? Stumble królik.
Stumble królik. Banan, król i super guy kobieta. O, to już są cwańsze koksy. Nie idź do przodu. Poczekaj sobie cierpliwie. Niech oni sami pospadają. O, pani tutaj z tobą stoi. Dzień dobry, witam pana serdecznie, panie Bartex. Tak, tak, fajny odcinek będzie dzisiaj. Co, co u pana słychać? Wszystko w porządku. O, o, o. Dobra, teraz przeczekaj na spokojnie, bo trzeba w finale być. No i szybko ten finał wpada teraz, zauważyłeś?
No.
Wygrasz czy nie wygrasz?
Przegram.
Wygrasz czy nie?
Nie.
O,
Czkawka chyba.
za dużo soku wypił jabłkowego.
Jabłko wiśnia.
Jabłko wiśnia, ta wiśnia dała mu procentów tyle, że teraz ledwo chłopak trzyma się tutaj. No nic, drodzy Państwo, Bartek tutaj pokazuje skilla Rush Hour, czyli po raz trzeci nie spadnij, Bartek.
Jeszcze nie. Oj.
I, i tylko szóstka jest, nie ma więcej osób.
Czekaj. Czekaj. Czekaj, nie spadnij bez sensu. Bo patrz, kościak jest. Kościak, o, mega menda.
Aha.
Co on teraz zrobił? Zepchnął cię.
O, patrzcie.
Ale nie wiem, co z tym jest, z tymi, tymi...
Muszę za wygrane.
Nie, chyba nie ma za wygraną. Może w normalnej trybie jest za wygraną jest. O, zmieniamy sobie teraz ustawienia. Piącha. Idealnie przyda się. Ślizg się przyda. Banan niekoniecznie. Ale możesz wziąć. Mamy już cztery mocne skille. Odpalamy.
Teraz wielki tata.
A mogliśmy ze znajomymi zagrać.
O. Aha.
Aha.
Wielki tata. Zobaczymy wielkiego tatę skilla.
Mój skill jest taki od kwestia dnia. Na spokojnie, bez pośpiechu. I ciekawe, jaka mapa wpadnie. Nie spodziewaliśmy się.
Łatwo będzie.
O nie, widzę świętego Mikołaja. I jakiegoś diabła.
Tego, tego nowego skina.
Tak?
Uwaga!
Hop. Hop.
Mogę zrzucić po jedynką.
Hop.
Jedynkę.
Dobra, ja sobie poczekam cierpliwie. Tam się...
Za tobą. <laughs>
Nie się zawsze tam każdy na spokojnie pobije. O, królik. O kurczę.
Uderz go. <laughs>
No, się zdziwił, patrz jak uciekł.
Nie, nie spadnij. <laughs>
Piącha. Ach, kurczę. Ale teraz dłużej, dłużej czekaliśmy troszeczkę.
Alfo.
Dobra, wielki tata jest. Dwa złote króliki.
A czy wielki tata wygra?
Nie.
Też nie wygrałem, bo mnie goście spychnął.
Spychnął? Czy zepchnął?
Zepchnął.
Zepchnął cię. O, mamy tutaj obstawę niezłą. Jeden.
No cyberpunk, to latające auta.
Dobra, na środeczku.
Nie.
Nie, nie, nie. Hop, hop. Hop, hop. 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 Hop.
Co się stało?
Nie.
<laughs> No wiedziałem, że nie doskoczy.
Przepraszam.
O, ze znajomymi teraz zagramy. Zaproś wszystkich. A nie ma dużo osób. No nic, no, dużo osób nie ma. Ich strata. Japi, Kapi Pro jest.
Kapibro. Kapibara.
Dużo, dużo, dużo teraz po prostu osób teraz odrabia lekcje, kończy i idzie spać.
Spać. Jest godzina dwudziesta.
Teraz spać.
Czekaj.
Za pie-,
dwudziesta druga czterdzieści osiem.
a, za dziesięć dwudziesta jest. dwudziesta druga czterdzieści osiem jest teraz? Tak późno? Siedzimy, nagrywamy?
Tak.
O kurczę, no to grubo. Teraz Bartek musi wygrać.
O nie, to przegram. Pod dwójką jest to miłosne, pod trójką... Dobra.
I do przodu. Czekaj, a ty na grubo próbujesz z przodu. Ja zawsze końcówkę łapię. No, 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 no właśnie. O.
O, a ten gościu był za trzydzieści osiem złotych. Normalnie.
Skąd ty wiesz takie ceny?
Spa, nie ten gościu.
Ten taki w okularach.
Ej, to jest ten nasz, Kapi.
Tak?
Tak. Rush Hour. Czemu te si-, ci się niki pojawiły? A nie, nie ma.
Mieliśmy losowanie robić jeszcze.
Ale na wygraną.
A, no tak.
O!
Ale bitwa.
Bum. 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 Bum.
Sześć, siedmiu
Bum. Bum.
i przechodzisz.
Spadłem. <laughs>
No, nie spadłeś.
Kapi żyje.
Kapi jest tym piratem.
Jak ja to wygram, to jestem Bogiem. <laughs> Nie no,
Zobaczymy, czy wygrasz.
przegram, bo Kapi mnie zrzuci.
Dobra, proszę Państwa, szykujemy się. Ostatnia bitwa, płetwonurek.
Ktoś już pierwszy spadł. Jak ludzie to robią?
Nie kombinuj, bo zaraz będziesz tym człowiekiem, który właśnie tak robi. A tu już jest ciężka, ciężka ta jest. Już są te blokady. O, właśnie. Jeszcze zostało was trzech. Tam się tłuką. Czterech was zostało. A ten się kręci. Cs, kapi.
O nie, proszę nie.
O nie, nie, nie.
<laughs>
Darował ci.
Nie.
Co ty robisz? Bo zaraz on ci sieknie trzeci raz. O! Wielki finał.
<laughs>
Ale żeś teraz nieładnie zrobił.
<laughs> Nie mój. Ale wielki to to wygrał.
Mam koronkę. Ja mam koronkę, mam koronkę, mam koronkę. Dziękuję bardzo.
Teraz musimy otworzyć.
Ale nie mam diamenta, to są diamenty. Dobra, wracamy, wychodzimy z grupy, losujemy.
Tak, może wydropię coś specjalnego.
Lepiemy.
Proszę sto pięćdziesiąt gamików.
Hop, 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 hop. I żetonik. I ostatnie losowanie.
Proszę sto pięćdziesiąt albo... Nie, to, to grubo. Jakiś epicki.
Będzie postać po prostu zwykła.
Epicki.
Zwykła postać, rzadka.
Klejnoty.
dziesięć klejnotów.
Bam bam.
No i co, Bartek? Przetestowaliśmy już nowe, nowe koło. To przetestujemy pewnie na kolejnym odcinku. Mroczne koło.
Nie, nie, nie. O. <laughs>
I to wszystko. Teraz będziemy myśleć, co dalej robimy na kolejnym odcinku. Dziękujemy z potrójnej dawki emocji, czyli potrójna dawka, potrójna zabawa. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Heja!
Hej.